Kochani, zaraz usłyszycie piosenkę z repertuaru Marilyn Monroe, piosenkę, którą przetłumaczył profesor Andrzej Strzelecki. Nad takimi piosenkami pracowałyśmy w poprzednim semestrze. Teraz ją nagraliśmy razem wspólnie dla profesora, żeby go wspomóc w walce z chorobą. Panie profesorze, trzymamy kciuki. Do zobaczenia, a link do zbiórki wkleimy w opisie. Hashtag dlaAndrzeja!
Na mapie trudno wpaść na Little Rock, a my mieszkamy w dziurze tej. Tutaj nie ma nic, co by warto skraść, trzeba nocą chlać, przed południem spać, bo nic tu się nie dzieje w niej. Lecz wobec braku zdarzeń w Little Rock nić marzeń się potrafi pleść. By tu dotarł kiedyś jeden z tych, co nie żałują stów ni dych na życie, co ma sens i treść. I by wziął mnie ze sobą w świat, co mi przechodzi obok byle gdzie, bo tu z każdym dniem mniej mnie. Tu spacer drogą kończy las, neonem zaś księżyca blask, przyrody w krąg mam w bród, chcę poczuć miejski smród i liczę wciąż na cud, tkwiąc Little Rock, Little Rock, Little Rock. Wyrosłam dawno już z mej Little Rock i nie chcę tracić ani dnia. Pójdę z pierwszym, co mnie wyrwie stąd, zniosę każdy ból i przełknę błąd, byle tylko być nie tu, lecz tam. To nie musi żaden książę z bajki być i dobrze by miał wóz, a nie jakiś koń go niósł. Mam dosyć koni, mam dość krów, ja nie chcę się zestarzeć tu. Jak miło czasem śnić, lecz nie ma co tu kryć, że przyjdzie mi tu zgnić. Tu w Little Rock, Little Rock, Little Rock, tu w Little Rock.